Witamy Was serdecznie po raz kolejny w Galerii Przestrzeń, Galerii Sztuki w Lubaniu. W tej chwili oczekujemy na świetną wystawę młodej artystki. Jest to Sasza Sildushkina, która przyjechała do nas specjalnie z Wrocławia i będzie prezentowała swoje prace. Tematyka pracy jest bardzo osobista i ma tytuł?
Ma tytuł Ascencja.
Ascencja z czym się wiąże? Jak byś to interpretowała?
Moim zdaniem te prace przeprowadzili mnie przez taki dłuższy proces odnawiania się po dużej dramie i po stresie. I przez te kilka lat, które pracowałam nad wystawą, wkładałam swoje emocje i swoje stany w te dość podstawowe rzeczy, takie chmury. I mi się wydaje, że jestem w jakimś dość lepszym punkcie niż byłam na samym początku.
Czyli ta piękna wystawa, która przeprowadza nas przez takie bardzo organiczne formy chmur i nieba, jest takim momentem bardzo emocjonalnego starcia się z rzeczywistością i podróżą przez sztukę. Czyli ona działa dla Ciebie także terapeutycznie?
Tak, jak najbardziej. Też mogę powiedzieć, że w tych pracach zawsze szukałam nie leczenia swojej dramy, tylko jakiegoś innego szlaku, jakiegoś światła, które poprowadzi mnie dalej i żeby wiedzieć, gdzie iść, gdzie się rozwijać. Te prace rosną razem ze mną i myślę, że za jakiś czas pójdziemy jeszcze dalej, zwiększą się formaty. Jakby po tych pracach widzę, jak mocno się zmieniłam w trakcie tego czasu i jak bardziej dalej chcę iść.
Czyli jest tu opowieść o takiej nadziei, takiej radości i tego wszystkiego będziemy tutaj mogli się doszukiwać podczas wystawy. Mam nadzieję, że nas oprowadzisz po wystawie. Bardzo serdecznie Was zapraszam i będziemy się spotykać już 5 kwietnia o godzinie 18, co będzie wernisaż. Później wystawa jest dostępna aż do
25.
25. Tu mamy plakacik. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Zapraszam i szkoły, i wszystkie osoby, które mają ochotę przyjechać. Galeria jest otwarta praktycznie przez cały czas. Wystarczy umówić się na telefon, dać znać. Ja w ciągu 2-3 minut jestem w stanie się tutaj pojawić. Dlatego bardzo serdecznie zapraszamy. Być może będą warsztaty, jeszcze o tym dyskutujemy. Jest to naprawdę piękna opowieść. Nie chciałabym Wam dużo spoilerować, ale to, co jest za naszymi plecami, jest chyba świetną namową do tego, żeby przyjść i zanurzyć się w tych wszystkich niebiańskich głębiach. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Dziękuję, zapraszam Was i do zobaczenia 5 kwietnia.
Do zobaczenia.